Tak właśnie wyglądałem podczas grania w Final Fantasy Remake.
Get help.
Dlaczego? Oto 5 powodów, dla których musicie zagrać w tę grę.
Hot damn, we are good!
Temat Final Fantasy VII Remake jest mega złożony, więc dziś wyjątkowo proszę Was o skupienie się, zapięcie pasów, podniesienie foteli do pionu i przygotowanie się na mocny start. Bez znaczenia, czy znacie oryginał z 97 roku, czy nie, praktycznie wszyscy, którzy odpalą tego nowego Finala 7, od początku będą przecierać oczy z wrażenia i zbierać szczękę z podłogi. Ci, którzy znają oryginał, będą oczarowani nową oprawą graficzno-muzyczną, podkręconą do granic możliwości akcją i ogólnie tym, co oferuje im ta gra. Nowi gracze z kolei muszą bardzo szybko chłonąć to, co się dzieje, bo przygoda startuje szybko i pierwszy dłuższy oddech można złapać dopiero po około 1,5 godziny.
Get down here, Merc.
Głównym bohaterem gry jest Cloud. Jest on ex-żołnierzem. W tym świecie mianem żołnierza pierwszej klasy określa się najwybitniejsze jednostki elitarnych oddziałów wojskowych. Wydarzenia w grze mają swój początek, gdy Cloud, który zmienił swą profesję na najemnika, pomaga jednej z grup bojowych organizacji Avalanche. Cel misji? Wysadzić jeden z 8 reaktorów energii Mako. Energia Mako jest w dużym uproszczeniu siłą życiową planety, a czerpiące ją reaktory w teorii osłabiają świat. Avalanche stara się temu przeciwdziałać. Od razu więc poznajemy barwną ekipę bohaterów, a to nawet nie jest czubek góry, którą jest Final Fantasy VII. W trakcie naszej przygody w remake'u spotkamy masę świetnych postaci, z czego sporo jest zupełnie nowych. Będziemy też świadkami nowych wydarzeń, a te, które już znamy z oryginału, dzięki nowej oprawie wyglądają jeszcze bardziej epicko. Przyznam, że jako fan oryginału bałem się wielu rzeczy w tym remake'u, ale duża część nowości trafiła w moje gusta. No i muszę przyznać, że gra fabularnie koncentruje się wyłącznie na wydarzeniach Midgar. Ci, co znają oryginał, pewnie pamiętają, który to moment w grze, ale tę myśl dokładniej rozwinę za moment.
Okay, that was pretty cool.
W starym Finalu VII system walki był w dużej mierze standardowymi potyczkami turowymi, czyli każdy czekał na swój moment, a następnie wykonywał swoją akcję, czy to miałby być cios, czy rzucenie jakiejś magii. Bardzo świeżym pomysłem w tamtych czasach był system materii, czyli skrystalizowanej energii Mako, dającej właścicielowi władzę nad magią lub jakimiś umiejętnościami pobocznymi.
But that was then, and Is now.
Dokładnie tak jak mówi Sephiroth, to było wtedy, a dziś jest dziś, więc tutaj wprowadzono znaczące zmiany. Walka jest trochę podobna do tej z 15 części, czyli po wpadnięciu na wrogów możemy swobodnie poruszać się po polu walki i zadawać zwykłe ciosy. Bijąc przeciwników, ładujemy sobie pasek ATB, to ten niebieski poniżej energii życiowej w prawym dolnym rogu, no a dzięki niemu możemy wydać rozkaz dodatkowy, czyli korzystamy w ten sposób z materii, przedmiotów lub innych technik specjalnych. W trakcie walki możemy wydawać innym postaciom szybkie rozkazy albo przełączać się na nie, przejmując bezpośrednią kontrolę. Postaci rozwijamy levelując, no i znajdując nowy sprzęt, a co za tym idzie, uzyskujemy także nowe techniki. Ważne są też summony, czyli potężne, przyjazne potwory lub pomocnicy, którzy wspomagają nas w walce. Muszę tutaj zaznaczyć, że walka, przynajmniej w trybie rekomendowanym, którym jest normal, jest bardzo wymagająca, bo musimy kontrolować masę rzeczy naraz. To jaką magią lub techniką można zranić wroga, to kiedy się bronić, kiedy jest okno do ataku, kiedy nie atakować, kogo leczyć, kogo ratować, kim to zrobić, jaki przedmiot użyć, na kim to zrobić. Tutaj zdecydowanie sprawdzicie, jak wysoko rozwinięte są wasze umiejętności multitaskingu. A możecie mi wierzyć, jeśli planujecie wbić platynę w tej grze, musicie być przekotami w posługiwaniu się padem i szybkim reagowaniu na polu walki. Tak jeszcze zdanie podsumowujące, Tifa w walce jest najlepsza. Akurat granie nią to jak prowadzenie pociągu, który nie ma szansy się wykoleić.
You're as good as dead. That's it.
Final Fantasy VII Remake jest grą, która raz zobaczona i usłyszana na stałe rejestruje się w naszej pamięci. Modele głównych bohaterów to mistrzostwo świata. Muszę też dodać to, że angielscy aktorzy wyśmienicie wcielili się w swe role. Japońskiego dubbingu akurat jeszcze nie słuchałem. Przyznam, że zobaczenie starej ekipy po latach w takim wydaniu uradowało moje serce w stopniu najwyższym.
I'm fine.
Miasto Midgar zostało poszerzone w skali o nowe miejsca, zmieniono także trochę topografię znanych lokacji, ale jest tutaj dalej sporo ograniczających swobodną eksplorację korytarzy i przejść. No, taki urok serii. To nie jest otwarty świat typu GTA, przynajmniej na razie. Tutaj przygoda jest skrojona na miarę, choć trzeba dodać, że poszczególne lokacje są bardzo fajnie zaprojektowane. Muzyka zasługuje na osobny akapit. Kultowe kompozycje Nobuo Uematsu są tutaj podrasowane, przearanżowane i dają mega moc podczas walki. Final Fantasy VII Remake jak w każdej grze w sumie można zarzucić jakieś rzeczy, ale dźwięk jest tutaj zrobiony fenomenalnie, koniec, kropka, temat zamknięty. Coś, co było słabszym elementem oryginału, no bo tam liczyła się główna historia, to były właśnie misje poboczne. Tutaj z racji tego, że znacząco zwiększono liczbę miejsc, które odwiedzamy w mieście, siłą rzeczy trzeba było czymś tę przestrzeń wypełnić. Faktycznie często głównym celem misji pobocznych jest znalezienie czegoś lub kogoś, ewentualnie pokonanie jakiegoś uprzykrzającego życie mieszkańcom potworka, ale są to miłe aktywności.
Większość tych pobocznych zadań nawiązuje bezpośrednio do fabuły lub możemy dzięki nim zdobyć unikalne przedmioty i muszę przyznać, że dzięki nim miałem szansę na jeszcze głębsze poznanie bohaterów, no co mnie bardzo cieszyło. Zaznaczam jeszcze raz, że interakcje pomiędzy postaciami są tak świetnie napisane i odegrane, że aż chce się to oglądać.
He's my bodyguard, if you must know.
Wait a minute. Those eyes. Is he the one who beat up Reno?
And what if I am?
Jeśli znacie język angielski, zapewne orientujecie się, co dosłownie oznacza słowo remake. Określa ono zrobienie czegoś na nowo, przerobienie tego, co już istnieje. I diabeł tkwi w dosłowności tego znaczenia. Jest to bardzo ważne w tym przypadku, bo tutaj nie bałbym się nawet użyć słowa adaptacja. Final Fantasy VII Remake, jak się okazuje w zamyśle twórców, nie jest odwzorowaniem tego, co było kiedyś w stosunku 1 do 1. W oryginale Midgar opuszczało się mniej więcej po 5-7 godzinach gry, gdzie przejście całej gry to zabawa na załóżmy blisko 100 godzin. Przejście remake'u to około 40-45 godzin, z tym, że po ukończeniu gry otrzymujemy dostęp do wyboru poszczególnych rozdziałów, tak aby móc poszukać na spokojnie wszystkich sekretów, zaliczyć niewykonane zadania poboczne, czy spróbować swoich sił na najwyższym poziomie trudności, gdzie nie można używać żadnych przedmiotów. Obłęd. Największym punktem zwrotnym jest jednak końcówka gry i myślę tu głównie o tych graczach, którzy bardzo dobrze znają oryginał. Chciałbym powiedzieć tutaj więcej, ale naturalnie nie będę psuł wam zabawy. Jeśli planujecie przejście tej całej gry, to nie czytajcie internetów. Totalnie odłączcie kabel. Temat ten wygląda nieco inaczej, jeśli nie znacie oryginału. W sensie końcówka będzie dla was po prostu dodatkowymi wydarzeniami, które zobaczycie.
Probably not. Tell me anyway.
Ale jak już mówiłem wcześniej, jest bardzo grubo i strzelam, że to, dokąd zmierza fabuła w remake'u, wynika z odważnej drogi, jaką obrał reżyser gry, a zarazem twórca projektów w postaci z Final Fantasy, czyli Tetsuya Nomura.
Think you might have overdone it?
Oryginalne wydanie Final Fantasy VII jest najbardziej popularną grą w serii. Wynika to z tego, że w czasie, kiedy się ukazała, była grą pod wieloma względami przełomową. Poprzez lata sprzedało się ponad 13 milionów egzemplarzy, choć myślę, że ta liczba pomimo upływającego czasu będzie rosnąć. Paradoksalnie jest w sumie 5 osobnych produkcji, które pokazują nam losy bohaterów siódemki, ale według mnie najważniejsze są w sumie dwie z nich. Wydana w 2007 roku na PSP gra Crisis Core, ukazująca wydarzenia, które miały miejsce bezpośrednio przed siódemką, oraz film animowany Advent Children, ukazujący to, co działo się po siódmej części. Ciekawostka, za stworzenie tego filmu również odpowiedzialny był Nomura. Polecam nadrobić te rzeczy, jeśli wkręciliście się w historię siódemki.
Można polemizować, która część Final Fantasy miała najciekawszych bohaterów, bardziej porywające wydarzenia, ale nie można zaprzeczyć, że to właśnie siódemka skradła najwięcej serc i zapisała się w historii jako najlepszy Final. Znów, możemy o tym debatować, ale tak jest. Dzięki remake'owi jedni ponownie, drudzy po raz pierwszy mogą dokładniej w pięknej oprawie zapoznać się z tą opowieścią. Chociaż jak już mówiłem, jest ona nieco inna niż ta pierwotna. Niestety w momencie tworzenia tego materiału nie wiadomo, ile i kiedy pojawią się następne części, epizody, ale niech to Was nie zniechęca. Nawet jak na kolejne części remake'u trzeba będzie poczekać bardzo długo, to mam radę. Sprawdźcie sobie w międzyczasie po prostu oryginał na PS Store. Naprawdę warto. Bardzo długo zastanawiałem się, jak w kilku zdaniach można najlepiej opisać to, czym jest remake. Na myśl przyszła mi analogia filmu fabularnego i adaptacji serialowej. W sensie, jeśli oryginalna siódemka to jeden z najbardziej wypasionych filmów, to remake jest wysokobudżetowym serialem, w którym twórcy, trzymając się z grubsza osi fabularnej oryginału, pozwolili sobie na poszerzenie skali przygód i dodanie nowych wątków fabularnych i wprowadzenie dosyć sporych zmian.
Most people would say something sweet right about now.
I'm sure they would.
Ah, but you're a more discerning customer, aren't you?
Na końcu zostawiają nas z taką rozkminą, że chcę wiedzieć, jak się to dalej potoczy. Z czystej choćby ciekawości. Przyznam, że reakcja fanów na remake jest dla mnie ostatnio jednym z głównych tematów, które zgłębiam w sieci, a to o czymś świadczy.
It ain't pretty, but we can't stop now.
Obok Final Fantasy VII Remake nie powinno się przejść obojętnie. Oryginalna siódemka to część historii gier z gatunku jRPG, tak jak i PlayStation, więc myślę, że jeśli do tej pory ominęła Was siódemka, to najwyższy czas, aby to nadrobić.
Beautiful.
I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję pięknie za dziś. Uderzcie w dzwonek, dajcie łapkę w górę, w ten sposób pomagacie nam się rozwijać. No i co? Do następnego materiału, który już niebawem. A ja idę sobie rozkminiać końcówkę tej gry. Cześć!